Cześć, witajcie. Tym razem jesteśmy na początku Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Początek, czyli północ Polski, okolice Częstochowy. Jesteśmy w miejscu, gdzie, gdzie jak już widzicie po terenie już są pierwsze górki, pagórki e, i zaczynają się pierwsze białe skały. Postaram się je tam przybliżyć. Już tam widać. Tak, a jesteśmy w miejscu, gdzie jeszcze w tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku e, mała miejscowość, która tutaj jest tam przed nami w dołku, to był taki kompleks budynków, małych kamienic i postanowili ludzie, wtedy jakaś rada, zarząd, że potrzebują pomieszczeń gospodarczych. I na tym oto pagórku był kompleks ponoć około osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu stodół. Stodół, który wam za chwileczkę pokażę. Na początku te stodoły były oczywiście budowane z drewna, bez, bez żadnych fundamentów kamiennych. Dopiero stopniowo potem, jak widzicie tutaj przede mną jakieś lekkie gruzy, zaczęto budować z białego kamienia, gdzie tutaj ten teren jest w te złoża bardzo obficie wyposażony. No nie wiem, jak to, jak ująć słowa. Jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku było sześćdziesiąt tych stodół, ale nikt sobie z tego nie robił żadnego, żadnego problemu i stopniowo ludzie grusy zabierali, potrzebowali i zostało tylko bodajże osiem czy dziewięć ruin stodół. Tutaj też jakąś widać, jakiś szczyt. Zaraz tam zjadę i pokażę wam te stodoły z bliska. Bardzo fajne miejsce, piękne miejsce dla fotografów. Często tutaj odbywają się właśnie zdjęcia w plenerze, zdjęcia ślubne, sesje zdjęciowe. Ale nic nie przedłużam. Zjedziemy teraz tam na dół. No i mamy pierwsze budynki. Tutaj, jak już widać, weszła nowoczesność, czyli pustak, bo już są narożniki pięknie wyprowadzone przy budynkach. Bardzo często tutaj można spotkać poszukiwaczy z wykrywaczami, no bo w gruncie rzeczy to jest kawał historii.
Zejdźmy tam dalej. O, widać jakąś resztkę budynku drewnianego przed nami. A na wprost widać tą skałę, o której wam mówiłem. To właśnie stąd ponoć zaczyna się Jura Krakowsko-Częstochowska. I na obecną chwilę zostało ponoć tylko sześć, sześć miejsc, gdzie te stodoły stały. Zobaczmy tutaj. To drewno świadczy o tym, że to jest naprawdę dość stare, dlatego że deski są bez, no, są oflisowe, czyli nie były równane. I zobaczcie, tuż obok już są budynki mieszkalne, szkoła. Tutaj coś było. I w taki sposób było rozwiązane właśnie miejsce stodół dla mieszkańców. Jeżeli ktoś był mieszkańcem, miał taką swoją stodołę. Tak, tutaj już konstrukcja dachu mówi bardzo dużo. Eternit, gniazda, słoma. To są jeszcze belki, które były siekierą robione, rąbane. Zobaczmy jeszcze dalej, następną. O, ta jest zachowana w bardzo dobrym stanie.
Ale dzieciaki rzucały na dach kamienie.
Tak, ale oczywiście ingerencja. No tutaj jest jeszcze piękny dach. Prawie suchy. <clears throat> Od czego były te szczeliny w tych kamiennych ścianach? Może ktoś mi podpowie, może napiszecie w komentarzu, co to było. Jeszcze tam widzimy jeden kompleks. Przejdziemy się tam dalej. I chociaż w taki krótki, taki krótki filmik, ale może coś wam pokażę, coś was za-, zainspiruje. Może u was też są tego typu zabudowania. No, wszystko tutaj. Tutaj są zabudowania, a tutaj ta jest jeszcze chyba zachowana najbardziej, jeżeli chodzi o kamień. O, tutaj też są te szczeliny. Ciekawe, od czego one były. Czy służyły jako wentylacja? Do wentylacji siana, zboża? Prawdziwe stolarskie łączenia drewna. Tutaj również. Także jak wam się filmik spodobał, to zostawcie subskrypcję. <clears throat> Będą inne, kolejne, ciekawe, ciekawsze. I jeżeli u was gdzieś w terenie jest podobne miejsce, zróbcie o, o tym film. To jest kawał dobrej historii. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego odcinku.